Z jednej strony była to nie lada gratka dla miłośników zabytkowych tramwajów, z drugiej zaś pożegnanie z tym popularnym środkiem transportu. Pożegnanie, ale wyłącznie symboliczne, na 2 lata, czyli na czas modernizacji linii tramwajowej w naszym mieście. Z tej okazji atrakcje w postaci przejazdów zabytkowym taborem w ostatnią niedzielę listopada w ramach projektu pod nazwą Linia 41 jeszcze tu wrócę przygotował Klub Miłośników Starych Tramwajów w Łodzi.
Dzisiaj jedziemy tramwajem zabytkowym, tramwajem z lat 60., który w latach 90. trafił do nas do Łodzi, niedawno wyremontowany, więc można powiedzieć, że to jest nasza taka nowa perełka, można było powiedzieć. Chcieliśmy właśnie pojechać do Pabianic, ten jeden z ostatnich razy, bo teraz jeszcze trochę tramwaje liniowe będą jeździć, ale naszym tramwajem zabytkowym to już jest nasz ostatni raz. No i chcieliśmy w ten sposób właśnie, jak inne linie podmiejskie pożegnaliśmy, byliśmy na linii do Lutomierska, byliśmy na linii do Ozorkowa, to teraz również Pabianice. W tym przypadku to jest radosne pożegnanie, ponieważ zostanie linia wyremontowana i za jakiś czas faktycznie tramwaje tutaj wrócą. Wtedy może zrobimy na rozpoczęcie tego ruchu tramwajowego przejazd też takim tramwajem zabytkowym.
Dzięki Klubowi Miłośników Starych Tramwajów na jeden dzień do naszego miasta powróciła linia 41 bis.
Wagon typu GT6, którym się dzisiaj poruszamy na linii 41, tak naprawdę przyjechał do nas w 2009 roku z Innsbrucku, z Austrii, gdzie trafił tam w 1983 z Bielefeld. I podobnie jak w roku 1990 8 tego typu tramwajów z Bielefeld trafiło do Łodzi. Dlatego też postanowiliśmy odwzorować malowanie historyczne tego wagonu na ten rok 1990, kiedy to te wagony przyjechały do nas do Łodzi oraz przez bardzo wiele lat funkcjonowały przede wszystkim również na liniach podmiejskich, w tym przypadku do Konstantynowa i Lutomierska. Dlatego też chcieliśmy po prostu ten kawałek historii zachować, żeby go po prostu pokazać, jak to wyglądało wtedy w latach 90.
Tramwaj wyruszał z dużego skrętu. To historyczne miejsce, ponieważ w tym roku mija 50 lat od oddania do użytku pętli tramwajowej właśnie na Dużym Skręcie i uruchomienia miejskiej linii tramwajowej 41 bis, która funkcjonowała do końca 1997 roku. Łącznie przejazdów na krańcówkę przy ulicy Łaskiej było 8, co godzinę, pierwszy o godzinie 10, a ostatni o 17. W tramwaju na pasażerów czekał uśmiechnięty konduktor w mundurze z lat 70. Tak jak dawniej miał specjalną konduktorską torbę, bileterkę oraz szczypce do kasowania biletów.
Bardzo dużo biletów zostało skasowanych, ciężko mi jest dokładnie policzyć ile, ale że tak powiem, frekwencja była bardzo, bardzo duża, więc jesteśmy bardzo zadowoleni z tego, że i wczoraj jeździliśmy w sumie tutaj na wycieczkę, dzisiaj jest kolejny dzień, w sumie to jest pierwszy raz, kiedy jeździmy na pożegnanie jakiejś linii we 2 dni.
Pasażerowie oprócz pamiątkowych biletów otrzymywali również specjalną broszurkę, w której mogli przeczytać m.in. o historii linii tramwajowej łączącej Łódź i Pabianice, a także o epokowej inwestycji, jaką jest gruntowna modernizacja linii, która rozpocznie się już za kilka dni, bo z początkiem grudnia.
Ci, którzy zafundowali sobie przejażdżkę zabytkowym taborem, na pewno nie żałowali. Dla jednych, zwłaszcza najmłodszych, to coś nowego, natomiast dla starszych wspomnienia.
Podróżni tutaj opowiadają różne historie, pamiętają jeszcze, jak jeździło się tak zwane winogrona, czyli to jest jeden z tych momentów, gdzie no, przypomina się to, co w dzieciństwie wiele osób robiło, jak się wtedy bawiło. Teraz no nie jest tak samo, nie jest ten sam klimat. Druga rzecz, przyjeżdżają ludzie z różnych miast, nie tylko są tu z Pabianic, czy też okolic Łodzi, jest też, byli tutaj ludzie też i ze Śląska, byli też i tutaj bardziej z góry, z Gdyni, z Gdańska, z Bydgoszczy. Pierwsze kółko, frekwencja bym powiedział, mało powiedziane 100%, prawie było 120, tu już po prostu ludzie się upychali, ale jechali i byli zdziwieni, że te wagony i ciepłe, i że funkcjonalne, że jak na taki rok. Naprawdę widać, że w tamtych czasach Niemcy to, bo to wagon niemiecki, to trzeba podkreślić, naprawdę pierwsza klasa.
Ja jeździłem trochę innym modelem, ale pamiętam. Dlatego słucham? No, taki charakterystyczny brzęk. <laughs>
Projekt pod nazwą Linia 41 jeszcze tu wrócę dofinansowano w ramach programu Mikrogranty Łódzkie na Plus 2019 realizowanego przez Centrum Opus, finansowanego ze środków samorządu województwa łódzkiego oraz programu Fundusz Inicjatyw Obywatelskich na lata 2014-2020. Na krótką przejażdżkę zabytkowym tramwajem linii 41 bis zapraszamy dzisiaj do programu Puls Miasta tuż po wydaniu Infoflesza.
Przez 4 dni najwięksi siłacze z naszego kontynentu zmagali się z ciężarami na Mistrzostwach Europy w trójboju siłowym, które odbyły się w Pabianicach, dodajmy, że po raz drugi. Do naszego miasta zjechało ponad 400 zawodników z 20 krajów Europy. Takie mistrzostwa to ogromne wyróżnienie dla Pabianic i przedsięwzięcie, którego bez pomocy przyjaznych osób nie udałoby się przeprowadzić, mówi Chowanes Jazichian, który zabiegał o organizację zawodów w naszym mieście.
To jest zasługa wszystkich, którzy mnie wspierają i pomagają, czyli całe nasze miasto. Nie da się organizować samemu. Jeden człowiek nie jest w stanie organizować coś takiego. Ja mam pewność, że idąc do Urzędu Miasta, mam pewność, że idąc do starostwa, ja mając pewność, że prosząc o pomoc Urząd Marszałkowski, wiem, że dostaję to wsparcie i niemal jestem pewny, że uda się organizować taką dużą imprezę sportową, jakie mamy dzisiaj. Gościmy 450 sportowców z całej Europy, Mistrzostwa Europy w trójboju siłowym.
To jest coś niesamowitego.
Mistrzostwa odbywały się z podziałem zarówno na kategorie wiekowe, jak i wagowe. Rywalizowano w kategorii juniorów, seniorów i masters. Z ciężarami zmagali się również sportowcy niepełnosprawni.
Do 23 roku życia to jest junior, do 33, do 40 to jest senior, a po 40 roku zwyż to są mastersi, weterani. Wszyscy startują, zarówno i mężczyźni, i kobiety. Wczoraj mieliśmy kobiety startujące, które miały 50, 55, 60 lat.
W mistrzostwach rywalizowali zarówno amatorzy, jak i zawodowcy. Ci ostatni zmagali się z ciężarami przekraczającymi 300 do 400 kg. Trójbój siłowy to, jak sama nazwa mówi, trzy konkurencje. Martwy ciąg, czyli mówiąc prostym językiem podnoszenie sztangi z podłogi, kolejna to przysiad ze sztangą na barkach i ostatnia to podnoszenie sztangi w pozycji leżąc na ławce. Reprezentacja Polski jest na tyle silna, że jest w stanie wywalczyć drużynowe Mistrzostwo Europy, oceniał szanse Polaków w piątek w dniu oficjalnego rozpoczęcia zawodów Hovanes Yazijian. Pabianice reprezentowało trzech zawodników, ich zdobycze to dwa pierwsze miejsca i jedno tuż poza podium.
Dzisiaj mamy ostatni dzień mistrzostw i powiem, że poziom jest bardzo, bardzo wysoki. Wszyscy są zachwyceni, wszystkie federacje oglądając nam już piszą do nas, że padają na takie wyniki, że pewnie nikt nie oczekiwał. Mieliśmy trzech zawodników reprezentujących Polskę z Pabianic. Jeden z nich w kategorii wagowej junior Praszkowski do kategorii wagowej 110 kg wygrał zawody, jest mistrzem Europy. Wielkie gratulacje. Ja w kategorii wagowej do 100 kg Masters również wygrałem złoty medal. I jeden z naszych zawodników w kategorii wagowej do 110 kg, Arek Rydzynia, był czwarty klasyfikowany do kategorii wagowej 110 kg.
Podczas mistrzostw oprócz wyników ważna była również promocja dwóch akcji skierowanych do młodzieży. WF to podstawa, zwolnienie zła sprawa oraz Łączy nas sport, nie narkotyki.
Miło jest, że wśród widzów mamy wszystkie szkoły powiatu pabianickiego i miasta Pabianice. I to jest dobrym przykładem dla naszych młodych pabianician, że trzeba uprawiać sport, trzeba wybrać sobie tą zdrowy tryb życia. I miło było, kiedy oglądali z trybun to wszystko, te zmagania i robili sobie zdjęcia tutaj na parkiecie ze sportowcami, rozmawiali ze mną i to jest bardzo miło, że mogę chociaż w ten sposób też pokazać tym naszym młodszym mieszkańcom, że nasze miasto jest na kilka dni stolicą sportów siłowych, że do naszego miasta przyjechali wybitni sportowcy, że oni mogą podejść, rozmawiać, zobaczyć się z nimi i mam nadzieję, że w życiu również wybiorą taką drogę, drogę zdrowego trybu życia.
Organizatorami mistrzostw pod patronatem prezydenta Grzegorza Mackiewicza i starosty Krzysztofa Habury byli Heros Team Pabianice i MKS Pałac Młodzieży Łódź. Podczas oficjalnego otwarcia podziękowano wszystkim zaangażowanym w organizację tej sportowej imprezy.
Takiej imprezy w naszym mieście jeszcze nie było. Po raz pierwszy w Pabianicach zaistniał duatlon, dyscyplina sportowa, jedna z odmian triatlonu, w której zawodnicy kolejno biegną, jadą na rowerze i znów biegną. Organizacji zawodów pod nazwą Duathlon Cross Pabianice podjął się Pabianicki Klub O co biega oraz grupa kolarska Ruda Pabianice.
Pomysł narodził się spontanicznie, miesiąc temu. Po prostu wymyśliłem sobie tak, żeby coś zrobić dla miasta, żeby te dwa środowiska biegowe i rowerowe połączyć, spotkać się jeszcze przed samymi świętami. I ogólnie po prostu napisałem do Kamila, kolegów z klubu O co biega i Łukasza ze Zbyszkiem, czy będą chętni, czy zrobimy coś takiego w Pabianicach. Wyrazili zgodę i w ciągu miesiąca zrobiliśmy to całe wydarzenie.
Jak na premierę zawody cieszyły się olbrzymim zainteresowaniem mieszkańców z całego województwa. Limit 80 miejsc wyczerpał się w ciągu 2 godzin od rozpoczęcia zapisów. Jednak na starcie w Lewitynie pojawiło się 75 osób.
Bardzo się cieszymy z tej frekwencji. Bardzo duża liczba zawodników, pomimo tej brzydkiej pogody, mimo tego, że nie do końca tutaj może jest ciepło, skorzystała z tego naszego zaproszenia i tutaj do nas przyjechała. W zawodach wystartuje 25 kobiet, czyli też bardzo duża liczba uczestniczek. 37 zawodników aż będzie reprezentować Pabianice. 14 zawodników przyjechało do nas z Łodzi i jest jedna zawodniczka, która przyjechała do nas z bardzo daleka, bowiem aż z Poronina, spod Tatr. Więc również bardzo się cieszymy, że tak szeroki zasięg.
Na początku na zawodników czekała pętla biegowa licząca 2 km 800 metrów po terenie Lewityna. Później należało wsiąść na rower i pokonać 24 km.
Trasa rowerowa, wyjeżdżamy z Lewityna, kierujemy się w stronę Prawdy, przez Zofiówkę, tereny tam koło pabianickich lasów i wracamy tu na Lewityn.
Po zawieszeniu rowerów na specjalnym stojaku należało pokonać ostatni odcinek, czyli znów przebiec po terenie ośrodka 2 km 800 metrów. Zwycięzcą pierwszego duatlonu Cross Pabianice został pabianiczanin Daniel Sumara. Jego czas to godzina 10 minut i 11 sekund. Jak przyznał, nie było łatwo wygrać.
Tym bardziej, że nie jestem biegaczem. Biegam tylko listopad, październik, 2 miesiące w roku, tak to tylko i wyłącznie rower, więc kondycja na bieganie nie ta, rower lepszy. Ale fajna zabawa. No jak najbardziej jestem za, żeby to coraz więcej było takich imprez dla Pabianic, żebyśmy w Polsce o nas słyszeli, tak? Bo fajne miasto, rozwija się, myślę, jak najbardziej za.
Drugie miejsce zajął łodzianin Waldemar Modranka z czasem godzina 10 minut 39 sekund, a na trzecim stopniu podium uplasował się Marcin Mikołajczyk z Gałkowa Małego, który uzyskał czas godzina 10 minut i 58 sekund. Z kobiet jako pierwsza linię mety przekroczyła Jadwiga Mazurkiewicz z Łodzi, jak się okazało najstarsza uczestniczka zawodów. Dystans pokonała w godzinę 25 minut i 42 sekundy. Pani Jadwiga na zawody przyjechała w ciemno, ponieważ nie zdążyła się zapisać.
Ale dzięki temu, że kilka osób, które zadeklarowały swój udział, nie przyjechało, łodzianka mogła wystartować.
Rower to jest moja pasja, więc po prostu jak siądę, to cisnę, ile wejdzie. Z bieganiem jest różnie, biegam bardzo rzadko, od przypadku do przypadku. No ale pewnie dzięki temu, że jeżdżę rowerem, te nogi są na tyle mocne, że dają radę.
Dokładnie minutę później metę przekroczyła pabianiczanka Beata Światłowska.
Biegło się na początku super, drugie dwa okrążenia już tragicznie, ale to jest tak zawsze po rowerze. Trasa rowerowa jest fantastyczna, naprawdę mamy bardzo tutaj ciekawe okolice. Także super, że skorzystaliśmy po prostu z tego lasu, z tego kawałka w Rydzynach.
A imprezę jak pani ocenia?
Rewelacja, dlatego że jest to organizowane jednak w Pabianicach, to jest moje rodzinne miasto, także zawsze za każdym razem jak będzie jakaś impreza tutaj organizowana, będę startować i będę po prostu się z tego cieszyć.
Trzecią z kobiet była Beata Galica-Drabik, która przyjechała z najdalszego zakątka Polski, z Poronina. Jej czas to godzina 27 minut i 49 sekund. W zawodach wystartowało 75 osób, a ukończyły je 74 osoby, 50 panów i 24 kobiety. I jednej z pań nie udało się pokonać trasy. Wszyscy na mecie otrzymali pamiątkowe medale, a najlepsi, czyli trzy pierwsze miejsca w kategorii mężczyzn i kobiet, ekologiczne, bo wykonane z drewna statuetki. Organizatorzy wręczyli je również dwójce najlepszych pabianiczan oraz wspomnianej mieszkance Poronina. Na koniec na zawodników czekało coś dla ciała, czyli gorący bigos. Był też chleb ze smalcem i ogórkiem kiszonym, a na deser ciasta. Ogrzać można było się herbatą i kawą lub przy ognisku. Duathlon Cross Pabianice to zawody, na których organizację otrzymano dofinansowanie.
Udało się pozyskać środki z mikrograntu. To jest taki program wspierany przez samorząd województwa łódzkiego. Było do zdobycia 5000 zł, myśmy zawnioskowali o 4600. Udało się ten grant pozyskać. 1800 takich wniosków było złożonych do Centrum OPUS w Łodzi, które weryfikowało te wnioski. 180 wniosków zostało przekazanych dalej do realizacji, w tym ten wniosek nasz na te pabianickie zawody. Bardzo się z tego cieszymy.
W przygotowaniach do sportowej imprezy oprócz członków Pabianickiego Klubu O co biega i grupy Ruda Pabianice uczestniczyły środowiska kolarskie i biegowe, członkowie Formy na Piątkę i pabianiczanie lubiący sport we wszelkiej postaci. Na relacje z pierwszych towarzyskich duatlonowych zawodów w naszym mieście zapraszamy do programu Puls Miasta w środę 27 listopada.
Po trzech z rzędu wyjazdowych meczach koszykarki Grot TomiQ Pabianice wróciły w minioną sobotę na własny parkiet, by podjąć lidera grupy B, Zagłębie Sosnowiec. Sosnowiczanki jako jedyne w naszej grupie nie poniosły porażki, wygrywając 5 spotkań. Dla pabianiczanek był to mecz próby, w którym nie ma co ukrywać, jeżeli ktoś z kibiców liczył na zwycięstwo, to był w zdecydowanej mniejszości.
Drużyna gości zaczęła od 5-0, a niespełna 2 minuty potrzebowała, by podwyższyć prowadzenie do 10-2. Niezrażone tym rezultatem podopieczne Sylwii Wlaźlak ruszyły do walki dość szybko, bo w ciągu minuty doprowadzając do remisu i na tym nie poprzestały. Kolejna seria trafień i gospodynie prowadziły 17-10. Rywalki z minuty na minutę niwelowały tę przewagę, by na półtorej minuty przed końcem kwarty osiągnąć remis po 21. Jednak to 10 minut wygrały gospodynie 23-22. Na początku drugiej kwarty po punktach Grzelak pabianiczanki podwyższyły do 26-22, rywalki nie były dłużne i przez dłuższy czas wynik oscylował wokół remisu. Końcowe 2 minuty lepiej zagrały liderki. Wygrały drugą odsłonę 23-14 i do przerwy prowadziły 45-37. To ośmiopunktowe prowadzenie na początku trzeciej kwarty sosnowiczanki powiększyły do 10, było 50-40 i wówczas podopieczne Sylwii Wlaźlak pokazały lwi pazur. Po serii celnych rzutów zbliżyły się do rywalek na jedno oczko, a w połowie kwarty wyszły znów na prowadzenie 55-53. Trzecią odsłonę gospodynie wygrały wysoko 29-15 i na 10 minut przed końcem meczu wygrywały 66-60. Sosnowiczanki starały się zbić tę przewagę, ale kiedy zbliżały się do remisu, natychmiast skutecznie reagowały na to pabianiczanki. W połowie kwarty Grot TomiQ prowadził 78-73. Ostatnie 5 minut meczu należało do pabianiczanek, które zdobyły 10 punktów przy zaledwie dwóch rywalek i zwyciężyły w tym prestiżowym pojedynku 88-75. To, co przed meczem wydawało się nie do osiągnięcia, stało się faktem.
Nikt się tego nie spodziewał i my też, przygotowując się do tego meczu, robiliśmy wszyscy, co mogliśmy, żeby się jak najlepiej przygotować, żeby postawić tutaj opór, bo statystyki nie kłamią, tak? Przyjeżdża do nas lider, który do tej pory nie przegrał żadnego meczu, więc poprzeczka została zawieszona bardzo, bardzo wysoko, ale jak to w sporcie bywa, tak? Faworyt jest zawsze i tylko przed meczem. Dzisiaj dziewczyny to udźwignęły, naprawdę zagrały bardzo dobrze, konsekwentnie w końcówce i wykorzystałyśmy moment zawahania, słabości Sosnowca, zrobiłyśmy przewagę i udało nam się ją dowieść do końca. Dzisiaj to był mecz, gdzie wcześniejsze wszystkie błędy, które były popełnione w tych meczach przegranych, gdzie właśnie decydowała jedno podanie, jedna zła rotacja w obronie, no cokolwiek, tak. Dzisiaj to wszystko, zwłaszcza w końcówce, zagrało, było prawie bezbłędnie, dlatego dowiozłyśmy tą przewagę do końca.
W spotkaniu z Zagłębiem najwięcej punktów, 17, zdobyła Małgorzata Zuchora, 16 Katarzyna Szymańska, punkt mniej zapisała na swoim koncie Magdalena Grzelak. Niezłym dorobkiem mogą pochwalić się również Natalia Danych, 12 punktów oraz Aleksandra Dziwińska i Weronika Telenga, punktów 11.
Był to trzeci z rzędu wygrany mecz pabianiczanek po dwóch zwycięstwach osiągniętych w ubiegłym tygodniu w Gorzowie, gdzie nasza drużyna rozegrała dwa mecze dzień po dniu.
Jest się z czego cieszyć, oczywiście, że dziewczyny naprawdę to, tak jak zwłaszcza te mecze wyjazdowe w Gorzowie, gdzie tam jest zawsze gorący teren, dzień po meczu wytrzymały. Tym bardziej, że kontuzje i ubytki w zespole cały czas nas nie omijają i robimy co możemy, żeby to jakoś posklejać. Dzisiaj kolejne zwycięstwo z Sosnowcem to na pewno bardzo pomaga zespołowi, podbudowuje psychicznie. Jak się okazuje, jak naprawdę idzie, idzie, to i siły też się znajdą, chociaż naprawdę okupiły to wielkim, wielkim wysiłkiem fizycznym.
Teraz będzie trochę czasu na regenerację, ponieważ kolejny mecz pabianiczanki rozegrają dopiero 8 grudnia. Będzie to już rewanżowe spotkanie w rundzie zasadniczej z drugą drużyną Enei AZS Poznań. Przypomnijmy, w pierwszym meczu Grot TomiQ na własnym parkiecie wygrał 78-68. Reprezentacje piłki ręcznej dziewcząt i chłopców zespołu szkół nr 2, czyli drużyny, które zdobyły tytuły mistrza powiatu pabianickiego w ramach zawodów Licealiady zorganizowanych przez Młodzieżowy Dom Kultury, awansowały do półfinału wojewódzkiego. Te rozgrywki odbyły się w powiatowej hali sportowej w Pabianicach. W kategorii dziewcząt, mimo iż prawo gry w półfinale miały mistrzynie czterech powiatów, zgierskiego, poddębickiego, łęczyckiego i pabianickiego, rozegrano tylko jeden mecz. Rywalkami szczypiornistek Elektryka były mistrzynie powiatu zgierskiego, uczennice Liceum Ogólnokształcącego Szkoły Mistrzostwa Sportowego w Aleksandrowie Łódzkim. To spotkanie nie było emocjonujące, co więcej, można powiedzieć, że była to gra do jednej bramki. W pierwszych 10 minutach pabianiczanki wypracowały sześciobramkową przewagę, wygrywając tę połowę 7-1. W drugiej nie pozwoliły rywalkom zdobyć bramki, a same oddały 8 celnych rzutów, wygrywając z Aleksandrowionkami 15-1 i awansując do finału wojewódzkiego Licealiady. Tak łatwej przeprawy przez półfinał, jak ich szkolne koleżanki, nie mieli szczypiorniści Elektryka. Przeciwnikami naszych mistrzów były drużyny technikum z zespołu szkół ponadgimnazjalnych z Poddębic i zespołu szkół ponadgimnazjalnych ze Zgierza. W pierwszym meczu rywale ze Zgierza okazali się zdecydowanie słabszą drużyną od ekipy zespołu szkół nr 2. Pabianiczanie wygrali ten pojedynek 15-8. W drugim meczu półfinału chłopców Poddębice pokonały Zgierz 12-3 i można było przypuszczać, że pojedynek zespołu szkół nr 2 z tym rywalem nie będzie już tak łatwy jak pierwszy. To przypuszczenie sprawdziło się w pierwszej połowie, którą co prawda wygrali szczypiorniści Elektryka 6-5, ale cały czas droga do finału wojewódzkiego była otwarta dla obu drużyn. Wątpliwości co do tego, która uzyska awans, rozwiała druga połowa, w której skutecznie zagrali piłkarze ręczni zespołu szkół nr 2, rzucając 6 bramek, rywale połowę mniej, co w efekcie dało zwycięstwo Elektryka 12-8 i awans do kolejnej fazy rozgrywek. Finał wojewódzki Licealiady w piłce ręcznej dziewcząt odbędzie się w Piotrkowie Trybunalskim 27 listopada. Dzień później w Łodzi rozegrany zostanie finał wojewódzki chłopców.